Chciałabym opowiedzieć Wam o Kubie. Kuba, mężczyzna, dorosły. Dwie ręce, dwie nogi, ramiona, brzuch i plecy, pośladki, tkanki, komórki, żyły, tętnice, myśli, pragnienia i odczucia. Jasno, ciemno, ciepło, zimno, dusza, serce i wątroba. Czy go znałam? I tak i nie. Chciałabym opowiedzieć o jego ostatnim dniu. Dniu, w którym jego życie zatoczyło pętlę.
Postanowiłem jeszcze raz spróbować. Albo się uda, albo nie.
Niektórym się udaje.
No, o wiesz, rozumiesz. Y, o szóstej przyjdzie Krystyna, razem pójdziemy do tej przychodni po te tabletki, rozumiesz, te tabletki.
Rozumiem.
No, po takiej tabletce nie można pić, bo człowieka może szlak trafić. No, przyjdzie Krystyna, pójdziemy tam razem, ona weźmie dla mnie te tabletki, mnie nie dadzą, no. Rozumiesz, nie będę pił, nie będę czuł pragnienie, nie, nie będzie mnie nosiło.
A pamiętasz, jak migałeś się przed wojskiem?
Nie pamiętam.
A pamiętasz, jak się nazywasz?
Jacek Kuroń. Jerzy Grzegorzewski, Lech Walantysz. Hm. Jan Himilsbach, Zdzisław Maklakiewicz. Staszka Seliska. Hm. Marek Łasko, Jerzy Pilch.
Ale jak ty się nazywasz?
Hm. I don't remember. Do you remember? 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 I don't remember. Wypadek.
Wypadek.
Wjechał jeden na drugiego, pewnie był zalany.
Zalany?
Zalany, zalany.
Pijany był. Wypadek?
Panie, e, skąd ja mam wiedzieć, jestem przechodniem. Co dzień jakiś wypadek, proszę pana. Mówię panu, że dziennie zdarza się kilka wypadków z powodu pijaństwa kierowców. Pijaństwo, proszę pana, to straszna rzecz.
Wypadek.
A najgorsze, proszę pana, że piją właśnie kierowcy. Ale my wszyscy, proszę pana, jesteśmy ludźmi inteligentnymi.
Wypadek.
I przeciwdziałamy, proszę pana, od co?
Jedną wódkę proszę.
Zakąskę pan życzy?
Może być.
Śledzik.
Może być.
Piwo.
Może być.
Jest tylko porter.
Niech pan da porter byle szybciej.
No przecież się nie pali. W cienkie szkło wlać czy w grube?
Wszystko jedno, wódka jest wódka, nie jestem pijakiem.
No nie wygłupiaj się. Wypij sobie kielicha. Pójdziesz tam jutro, zdążysz. Zaczniesz od jutra, zdążysz. Od jutra. Zdążysz.
Czy jeszcze pan co życzy?
Nie. Tylko ta jedna i do domu. Koniec. Albo wie pan co, jeszcze jedną od razu. Się będziemy rozdrabniać. Ech.
I co? Całe ciało wypełniło ci mocno męskie szczęście?
Nie chcesz ze mną gadać? Ale wiem, co myślisz. A teraz powiem ci jedną rzecz, Krystynko. Ludzie sami nie zmieniają się nigdy. Ludzi zmienia życie. Życie. Dobrego czy złego, dobre czy złe, ale zawsze życie, Krystynko. A ja jestem skurwiel. No. I ty chyba o tym wiesz. Wiesz, wiesz, ja wiem, wiesz. Ty wszystko wiesz. Ty jesteś tak zwana mądra kobieta, czyli najbardziej nieszczęśliwa. Najbardziej nieszczęśliwa dlatego, że jesteś mądra. Że wszystko potrafisz wybaczyć, że wszystko potrafisz mądrze ustawić, że wszystko potrafisz wyjaśnić. Tak, Krystynko, wiesz.